Siemaneczko, witam Cię na kolejnym odcinku podcastu trenera personalnego i dzisiaj omówimy sobie, jak przetrenować plecy. Standardowo nie chce mi się tutaj jakoś w początku rozwijać, lecimy od razu z tematem. Plecy to jest zbiór wielu mięśni, ale jeżeli chodzi o ten aspekt budowania sylwetki, to głównie wyróżnia się tutaj takie dwa mięśnie. Najszerszy grzbietu i czworoboczny. I teraz tak, jeżeli chodzi o nasz mięsień najszerszy grzbietu, no to to jest ten mięsień, który jest zawsze nazywany motylkiem albo skrzydłami i on jest jakby pod naszą pachą i on nadaje nam tej szerokości jakby pleców, jakby ktoś na nas spojrzał od tyłu czy od przodu. I ten mięsień e, najszerszy grzbietu jest przyczepiony wzdłuż kręgosłupa, a jakby drugi koniec tego mięśnia jest przyczepiony na naszej kości ramiennej. No, żeby Ci bardziej zobrazować to w okolicach tricepsa. Czyli jak podnosisz rękę do góry, to go rozciągasz, a on będzie odpowiadał za to ściągnięcie ręki między innymi w dół. Teraz tak, jeżeli chodzi o ten najszerszy grzbietu, no to tutaj dzielimy go na, jakby na trzy części. Jest standardowo, powiem to prostym językiem, góra, środek, dół. Bardziej, że tak powiem, językiem trenerskim jest to część piersiowa, ta górna, część środkowa jest zwana lędźwiową, a część dolna to jest miednicowa. Dobra, jeżeli chodzi tutaj o funkcję najszerszego grzbietu, to będzie on prostował ramię, czyli to jest ten ruch, jak masz rękę uniesioną do góry, no to on będzie Ci ją opuszczał na dół. I to jest jedna z jego funkcji. Druga to też będzie podobny ruch, tylko to już się nie, na, nie nazywa prostowanie ramienia, tylko przywiedzenie ramienia. I wyobraź sobie, że łapiesz stopa, masz rękę do boku odwiedzioną, tak jak na przykład robisz hand, hantlami z nosa do boku, to on tą rękę będzie opuszczał w dół. Więc głównie tutaj się pracuje w tych funkcjach najszerszego, no i jeszcze coś pomiędzy, nie? E, bo on będzie ją prostował, czyli wtedy, kiedy masz rękę z przodu, idealnie z boku, no i coś pomiędzy, nie? Jeżeli chodzi o czworoboczny, <clears throat> no to tutaj zaskoczę Cię, też go dzielimy na trzy części, nie zgadniesz, jak się nazywają. Część górna, środkowa i dolna. I ogólnie mięsień czworoboczny, no to to jest ten mięsień jakby na środku pleców, między łopatkami, o, to tak Ci może bardziej go wytłumaczę. I odpowiada głównie za ściąganie łopatek, czyli za to, że możesz wypiąć klatę mocno do przodu. No i część górna będzie bardziej też odpowiadała za unoszenie barków do góry. Kojarzysz na pewno te ćwiczenie sztruksy, hantlami czy sztangą, no to właśnie to jest ta górna część czworobocznego, zwana kapturami. Część środkowa, no to też odpowiada za ściąganie drążka, tylko bardziej jak masz ręce już w przód skierowane i jakbyś coś przyciągał do siebie między innymi, ale na prostych łokciach. No i część dolna to jakbyś właśnie uniósł ręce i ściągał łopatki, ale tak jakby w dół. Tak jakbyś chciał się podciągać z prostymi rękoma. Czyli główną funkcją czworobocznego jest po prostu ściąganie łopatek. Więc teraz tak, jak będziesz trenował plecy, no to musisz rozdzielić ćwiczenia na czworoboczny i na najszerszy. Teraz jak to robić? W ćwiczeniach na Głównie się skupiasz na tym, żeby Twój łokieć kierował się do dolnych żeber. Dla przykładu weźmy sobie ściąganie drążka z wyciągu górnego. Na pewno kojarzysz, że to zamiennik podciągania. No i co tam się dzieje? Łapiesz sobie drążek, wyobraź sobie, że łapiesz drążek, siedzisz, przyciągasz drążek do klatki piersiowej. No dobra. Wracamy z drążkiem na górę. Teraz się skup, jak ruszają się Twoje łokcie. Łokcie są wyprostowane nad Tobą. Przyciągasz drążek do klatki piersiowej. No i gdzie są Twoje łokcie? Mniej więcej właśnie przy dolnych żebrach. Przynajmniej tam powinny być, bo bardzo często ludzie mają te łokcie daleko od ciała i skierowane jeszcze za ciało. Wtedy będą angażować bardziej albo tylny akton barku, albo mięsień czworoboczny, do tego za, przejdę za chwilę. Ale jeśli w tym ćwiczeniu chcesz angażować najszerszy grzbietu, Twój łokieć powinien być przy Twoich dolnych żebrach. No prawie, że dotykać żeber z boku. Czyli z taką techniką będziesz bardziej angażował mięsień najszerszy grzbietu. Tak samo weźmy sobie to samo ćwiczenie, ale teraz poprowadźmy troszeczkę inaczej te łokcie nasze. Tak samo wracamy. Mamy drążek nad głową, ściągamy drążek do siebie, też do klatki, ale teraz łokieć nie poprowadź blisko ciała, tylko mocno za ciało. I tutaj możesz się nawet troszeczkę odchylić do tyłu i wtedy bardziej zapracujesz retrakcję łopatki, czyli ściągniesz ten drążek i przy okazji ściągniesz też łopatki. I wtedy bardziej będziesz pracował mięsiem czworobocznym. Więc jak widzisz na siłowni ludzi, którzy trenują i robią to ćwiczenie właśnie i masz takie, że o Jezu, on źle robi, bo się na przykład za bardzo odchylił i źle ten łokieć prowadzi, no to to nie znaczy, że on robi to ćwiczenie źle. On po prostu będzie angażował inne mięśnie do tego. E, więc też nie znając kontekstu, czasami ciężko powiedzieć, czy ktoś coś robi dobrze, czy źle, no bo nie wiemy, co chciał dokładnie przetrenować, ale naprawdę bardzo mało ludzi o tym wie, co teraz powiedziałem i bardzo często to jest po prostu tak, że oni po prostu robią, nie? Nie wiedzą co, wiedzą, że to jest na plecy. A ty już wiesz, że takimi dwoma wersjami możesz przetrenować różne regiony pleców. I teraz tak, idąc do innego ćwiczenia, weźmy sobie wiosłowanie sztangą. I to ćwiczenie również może być na mięsień najszerszy albo na czworoboczny. Już Ci tłumaczę, jaka będzie różnica. Wyobraź sobie właśnie, że mamy sztangę, pochylamy się do przodu i zaczynamy wiosłować. Najczęściej nad czym ludzie się skupiają, to na tym, żeby, ten, żeby tą sztangę przyciągnąć do pępka i bardzo mocno ściągnąć łopatki. Jak już wiemy, co, jaki mięsień odpowiada za ściąganie łopatek? No czworoboczny. Więc jeśli w tym ćwiczeniu skupiasz się na tej retrakcji łopatek mocno, to będziesz prawdopodobnie pracował mięśniem czworobocznym. Jeszcze tym bardziej, jak dowalisz sobie duży ciężar. Żeby tutaj przetrenować najszerszy grzbietu, no to tak jak mówiłem wcześniej, musimy skierować się łokciami do dolnych żeber. I tutaj wtedy ta retrakcja łopatek no, jest nam niepotrzebna. Czyli wygodniej będzie nawet złapać podchwytem tą sztangę, ale jak złapać nachwytem, też będzie ok. Pochylasz się i idziesz, idziesz, idziesz i w momencie, jak już masz łokcie przy, tutaj przy żebrach, to już tak naprawdę kończysz ruch. Nie idziesz już nimi dalej i nie ściągasz łopatek, no bo tu już włączysz czworoboczny do pracy, a my w tej technice nie chcemy tego robić. I teraz tak, czy to ćwiczenie będzie dobre na najszerszy grzbietu? Szczerze mówiąc, technicznie to będzie bardzo trudne do zrobienia, więc dla większości osób łatwiej będzie po prostu robić inne ćwiczenia. Więc ja osobiście, jak, jak w planach treningowych rozpisuję wiosłowanie sztangą, to bardziej e, kieruję to w czworoboczny, no bo po prostu technicznie łatwiej jest to tej osobie zrobić. Ale chcę, żebyś wiedział, że nie zawsze ćwiczenia są jakby zero-jedynkowe, że zawsze to ćwiczenie będzie na konkretną grupę mięśniową. Jeżeli chodzi o najszerszy grzbietu, tutaj bardzo polecam ćwiczenia takie mocno izolowane na linkach, bo łatwiej jest ten najszerszy grzbiet wtedy, wtedy przetrenować. Na przykład klęcząc ściąganie linki wyciągu górnego też jest bardzo fajnym ćwiczeniem. Wiosłowanie hantelkiem też jest bardzo fajnym ćwiczeniem na najszerszy, bo wystarczy, że tym łokciem pójdziesz do linii, do, do dolnych żeber i fajnie to przetrenujesz. Więc jeżeli chodzi o rozróżnianie ćwiczeń między najszerszym a czworobocznym, no to już wiesz, że wtedy, kiedy dochodzi do retrakcji łopatek, czyli łączenia się łopatek z tyłu i gdzieś ten ciężar może tutaj być większy, no to tutaj prawdopodobnie ten czworoboczny będzie pracował, a w ćwiczeniu, gdzie skupiasz się nad tym, żeby łokieć poszedł do dolnych żeber, no to tutaj będzie ten najszerszy grzbiet pracował. No i teraz tak, mamy jeszcze te regiony tych mięśni i tak jak e, wcześniej wspominałem, ściągając drążek wyciągu, z wyciągu górnego i skupiając się tam na retrakcji łopatek, tutaj będziesz bardziej angażował dolną część mięśnia czworobocznego, no bo ściągasz z góry. Jak będziesz wiosłował coś, no robił wiosłowanie sztangą z retrakcji łopatek, to będziesz bardziej angażował ten środek czworobocznego, a jak będziesz robił unoszenie barku do góry, czyli tutaj stricte sztruksy, to będziesz angażował tą górną część czworobocznego. I jeżeli chodzi o najszerszy, ale bardziej tym torem takim w przód, tak jakbyś chciał kogoś młotkiem uderzyć, i tutaj też będziesz angażował inną część tego najszerszego. A jakbyś wziął młotek i uderzył kogoś jakby z boku, w prawą stronę, tak jakbyś robił opuszczanie hantli z boku, to tutaj też będziesz angażował inną część tego najszerszego. Więc warto właśnie pracować w różnych jakby funkcjach danych mięśni. Czyli jak masz jedno ćwiczenie, załóżmy na środek, załóżmy czworobocznego, no to drugie daj sobie na, na dolną część, a trzecie na górną część na przykład. Tutaj jeżeli chodzi o programowanie tych, yy, tych ćwiczeń w planie treningowym, no to to nie jest niestety temat na podcast, bo ciężko to sobie po prostu wyobrazić. Lepiej, żeby to było gdzieś przedstawione na ekranie i może kiedyś, jak znajdę na to czas, może kiedyś jakiś kurs na ten temat nagram. Możesz dać znać mi na Instagramie karol kropka ptaszkiewicz, czy byłbyś zainteresowany na przykład takim kursem albo jakimś e-bookiem, w którym po prostu bym to przedstawił i żebyś to po prostu bardziej zrozumiał wizualnie. Jeżeli chodzi o częstotliwość trenowania, też dwa trzy razy w tygodniu wystarczą. Jeżeli chodzi o przerwę między tymi treningami, to te dwa trzy dni też będą ok. Czyli załóżmy trenujesz w poniedziałek plecy, czworoboczny i najszerszy, no to następny trening trzaśnij sobie w czwartek na przykład.
Jeśli coś jest niejasne, bo było to dosyć może bardziej skomplikowane, to odezwij się do mnie na Instagramie karol kropka ptaszkiewicz. Jeśli masz jakieś niejasności, to śmiało mnie tam po prostu pytaj. Tymczasem dziękuję Ci bardzo za odsłuchanie tego odcinka i zapraszam Cię do następnych odcinków, no bo do przerobienia mamy oczywiście wszystkie partie mięśniowe. Do usłyszenia, trzymaj się, hej!